Dobra, trzeba stworzyć nową grę, czyli że nowy kartel. Stwórz nowy kartel i zacznij rozgrywkę jedno- lub wieloosobową. Pisz nazwę nowego kartelu. Ćpalnia czy troszkę za surowo? A może coś takiego fentalowe? <laughs> Co, co to jest? Może być. Oczywiście chcę podkreślić, że to jest bajka, zabawa, gra i proszę nie brać tu rzeczy do siebie, takich na przykład, że jest kochany fentanyl. W żadnym wypadku. Eddie wygląda... Eddie albo... albo Sharon. A niech będzie Eddie. Wybierz głos narratora, jest podgląd?
Okay, I'd get the fuck out of here before someone comes and sees you, huh?
<laughs> Eddie?
Uh, okay, I get the hell out of here before someone comes and sees you.
Nie, nie, nie.
Okay.
Marcus. O cholera jasna. <laughs> Wygląda no jakbym jakiś G T A zaczynał w sumie. Odbierz paczkę dla Markusa. Początki. Odbierz paczkę dla Markusa. Czym questloga podglądnąć? Mapa, dziennik. Odblokowane w skal. To chyba gra mnie poprowadzi. Co to jest takie wielkie? Jasny gwint. Ekwipunek. Mała latarka. Osobiste źródło światła. Kółko na klucze. Spodnie. Spodnie, które statystyki mi dają. Ciekaw jestem, czy jakieś afiksy da rolować, czy coś. Pod zręczność, siłę, jakieś perki, chaos orbiki. Jest kasynko? To dobrze. Dzień dobry, masz tu rzeczy, o które prosił Markus. Masz moją kasę? Ta, mam.
Adiós, amigo.
Otrzymałeś przedmiot specjalny, paczka ze sprzętem dla Markusa. Dostarcz paczkę Markusowi. A da się pływać? Czy jest zgon? Ty, no niby się da. Towar zamoczyłem? O kurwi, widzisz. Nie pomyślałem, ale nie wydaje mi się, żeby to miało znaczenie. Mam się dostać tam. Używaj parkouru, aby pokonywać przeszkody w otoczeniu. Nieźle, chyba tak będę przed policją uciekał. W jakimś bunkrze. Zapisz postęp gry w bezpiecznych miejscach, takich jak posiadane kryjówki i bary. A gdzie jest przycisk zapisz? Chyba że pod escape'em jest. Zapisz postęp.
You got that package for me, huh?
Ta.
Ah, yes, goodies. Nice. Thanks, man. Listen, take care of the plants and handle those sales while I clean this mess, huh?
Będą na ciebie czekać, dobrze byłoby potem też posadzić nowe krzaczki, żeby uzupełnić towar. Czyli dostałem jakiś towar, idź na tackę i przygotuj paczki dla... Aha, podzielić będzie trzeba. No dobra, dobra, dostałem sto gram cannabis indica. Czyli się to teraz pakuje na mniejsze... dwadzieścia gram, a mam sto, to na pięć mógłbym takich. A gdzie jakiś... Jakaś maczanka? Czymś to namoczyć, żeby cięższe było. Wybierz substancję. Cannabis indica. A po ile worków mam? dwa gramy, dwa gramy, dwa gramy. Po dwa gramy.
Witold, uważaj, w tej grze jest N P C na wózku, który zaoferuje ci darmową dystrybucję kokainy. Nie przyjmuj oferty, bo ten N P C to tak naprawdę kolaborant policyjny i sprzeda ci za sześćdziesiąt kilogramów mortadeli. Powtarzam, uważaj na N P C na wózki.
Zróbmy tak, po dwa gramy, dziesięć worków. Niech mi da. Dodaj. dwa gramy razy dziesięć. Potrzebne zasoby dziesięć plastikowych woreczków. Zapakuj i weź.
Dobra, mam. Co teraz? Dwa gramy trzeba dostarczyć Marco Vedze, Marcele Montoi, Gabrieli Soto i obsłuż umówione sprzedaże. Klienci przy dokach. Gabriela Soto. Oznacz na mapie. Czy jest tu fall damage? Stestować? A stestujemy. No, jest. Witam. Yy, co ona chciała? Jeden woreczek. Jeden. Proszę.
Nice doing business.
Reputacji osiem dostałem. Zmiana reputacji w Mała Wyspa na poziom czwarty. Super. Marco Vega. Jemu? Żeby nie porozdało za darmo ludziom. Marco Vega. On.
Buenos días, amigo. You got the dope, ¿sí?
Buenos dias.
Genial, amigo.
Confirm.
See you later.
See you later. pięćset sześćdziesiąt earned for, for sale. Gotówka. Można jakąś broń kupić tu? W ramach bezpieczeństwa oczywiście.
Ta gra przypomina mi czasy, gdy piętnaście lat temu pod przykrywką rozpracowywałem w Płocku siatkę dealerów. Niestety pokapowali się, że jestem donosicielem i ujęli mi obie nogi.
Pani. Proszę.
Weź jointa i zaj macha.
Okay, so, my friends are one thing, right? But in general, clients won't wait forever.
No.
Open the phone to arrange meetings with the other clients. You don't have to do it immediately, but the sooner the better. You can either set up the meeting ASAP or pick a convenient time for the delivery. But when the client's waiting for you, tick-tock, you better hurry up.
Są dwie osoby. Viviana Morales, cześć ziomuś, dostarczyłbyś mi marihuana dwa G? Z góry dzięki. Albo Kenisha Rodriguez, siema, potrzebowałabym marihuana łącznie pięć G. Czy będzie jeszcze? Jezus, no będzie, ale ja mam sześć G. Nie mam pięć, albo cztery, albo sześć. No to dam jej sześć, no. Tylko nie wiem, czy przyjmie sześć. Chwila, muszę iść poporcjować. Zróbmy tak, mam osiemdziesiąt gramów, więc po dwa gramy trzydzieści. To umówmy na siedemnastą jednego, a drugiego na... nie wiem, tutaj. To tak, jest questik, który polega na kup worek nawozu. Odwiedź okoliczny sklep i kup worek nawozu potrzebnego do hodowania zioła. O, zapiernicz. Marko pisze, cześć ziomuś, dostarczyłbyś mi marihuana pięć gram z góry dzięki. A nie mogę ich z bomby wziąć? Umów teraz, przytrzymaj F. O. Przeskoczę? Przeskoczę, witam, to chyba temu. Jest pięć gram.
Muchas gracias.
Reputacja do góry i pieniądz też do góry.
Appreciate.
Confirm.
Great. See ya.
Ale fajna barka, odłączana taka. Wędka by się przydała jeszcze. Jeszcze chcę zobaczyć, czy mnie nie oszukał stary zgret. Zapłaciłem pieniądze za to. I z taką samą prędkością? Uważaj na rekiny. Nie ma tu rekinów chyba. Oszukał mnie, ale to pięćdziesiąt to nie kosztuje zbyt dużo w sumie, w sensie... No niech mu będzie. A, energia mi spa... Nie.
A prochy mam? Mam. Dobrze, nie straciłem. Prochy? To nie prochy, ale tak mi się powiedziało. Bilet autobusowy. Nie wiem, nie potrzebuję tych rzeczy, ale pokupuję wszystko po dwa, bo czemu by nie? Sloty? Gdzie są sloty? Nie masz dość miejsc na przedmioty. Oho. Dobra, skupię tą reklamówę, zobaczymy, o co tu chodzi. To powiększa M inwentory. Dobra, nie wiem, co oni chcą ode mnie. Kupuję fajki i znikam. Tą reklamówkę, tylko nie wiem, co to jest M inwentory. Jak tego? Chyba że tu. A, no widzisz. Ten sposób.
All right.
Confirm. Poziom kartelu drugi. Mam questa. Idziemy po worek nawozu, żeby móc sadzić archipelag, żeby móc sadzić krzaki. A oni co? On wygląda trochę jak barak, czy nie? Miałem kupić... O, mały plecak, to by się przydało. Kupmy łom. Narzędzie do wyposażenia zużywam... Chwila, pierw łom. Kup. Znaczy nie łom, tylko plecak. Nawóz, a jednak jest. To kupię z dwa kilo, bo mogę.
All right, kid.
Wykorzystaj dzień do sprzedaży narkotyków, a noc do planowania swoich działań i załatwiania innych podejrzanych spraw. Dobra, idziemy do bunkra, zobaczymy, po co ten nawóz jest, jak jest w ogóle jest. Rozpakuj nawóz. czterysta dziewięćdziesiąt trzy metry, no to zapieram tam. Fentanyl też będziesz sprzedawał? W poprzedniej części jak grałem, to sprzedawałem fentanylek. Fentanyl, pamiętam, że to był endgame, żeby dostać się i móc sprzedawać fentanyl i za niego sporo kaski było, to był endgame. Dla ludzi fentanyl to też endgame. To akurat prawda. To często potrafi być zakończenie gry.
Witamy, mam pytanko, czemu na twoim czacie na Twitchu ciągle wysyłana jest twarz wybitnego bohatera George'a Floyda i czy ma to coś wspólnego z grą, w którą grasz i narkotymi?
Oj, się zbugowałem. Muszę iść dróżką normalnie. Yy, nie ma nic wspólnego. Nie widziałem, żeby ktokolwiek wysyłał. Upuść przedmioty albo rozpakować. Dwa kilo nawozu. Wyjście. To weźmy, bo to chyba jest aktualnie. dwadzieścia pięć razy piętnaście, trzysta siedemdziesiąt pięć gram. To w pizdu jest. Działa to tak. Nasionko daję. Jedną czwartą plus kilogram nawozu plus woda to wyjdzie mi trzydzieści pięć. A, jeszcze jakiś growbox. Pusty slot, mała żarówka. Zainstaluj specjalną żarówkę L E D, by przyspieszyć wzrost krzaczków. Kupiłbym, ale nie wiem u kogo. Wody nie mam. Trzeba by jakoś wodę do magazynu ogarnąć. Zbierz i wysusz topy indika. Zara. A woda? Suszarka hybrydowa. No to wszystko bym tu dał. Max. Jeszcze można wiatraczek ogarnąć i będzie się szybciej suszyło. dwadzieścia pięć minut będę to suszył. Brakuje mi wody. Jak ogarnąć wodę? To nie powinno być najcięższe na świecie. Bo miałem w eku wodę. Other substances. Woda, substancja przechowywana w magazynie substancji. Chyba że to muszę kupić po prostu wodę w buteleczkach. Questik mam... A, jeszcze z Markusem trzeba pogadać. To idę pogadać z Markusem. Może on mi coś o wodzie powie. Mówi mi, że chuj wyglądam, że ciuchy są na górze w szafie i plecak, jakbym potrzebował. Kupiłem plecak. Otrzymujesz czas bursztyn. Bursztyn to coś slangowego na skamieniała żywica. Nie, to chyba zwykły bursztyn jednak. Trzeba iść pogadać z tą Ellen teraz. Jakieś bursztyny chce ode mnie. To jest Helenka? Jest Helenka. Helen Rodriguez. Rozmawiaj.
Genial, amigo. Ah, por cierto, si alguna vez necesitas más dinero, busca piedras de ámbar en las playas.
Bursztyny! Skupię po dobrej cenie. Znajdziesz na pewno jakieś na plaży.
Puedo comprártelas.
Nowe przepisy odblokowałem, jak bursztyny jej ogarnąłem. Nowe recepty odblokowałem, patrzę, ale recept nowych nie widzę. Nie wiem, dostępne masz nowe recepty.
¿Eso es todo?
A nic, żadnych recept nie widziałem, ale mam questa, żeby bursztyn zebrać.
Bueno, lástima. Adiós.
Powiedziała, że bursztyny są na plaży.
Come in handy later, I promise.
O, są bursztyny. Weź. W sumie pozbieram tego trochę. Pewnie więcej bym zarobił z tego niż z latania z narkotykami. Sprzedaj. Chwila, nie wiem, czy to jest quest.
Adiós, amigo. Vuelve pronto.
Czy... Odbierz pieniądze? Ta, już mi zaliczyło ten quest. To sprzedam jej to w takim razie już.
Oh, hola.
I sprzedane dwa.
¿Eso es todo?
Dobra, idziemy teraz do tego Lanzo, która jest godzina czwarta czterdzieści, o dziewiątej jakichś klientów mam.
Bueno, lástima. Adiós.
siedemdziesiąt metrów.
Hey, hey, you see that blockade there?
Blokady drogowe.
Yeah, it's not here for giggles. The locals set these around on roads and on borders of territories.
Lokalne zbiry chronią.
Local bandits pay close attention to who's passing, sometimes even send out people to stand on the checkpoint, so look out.
A, widzisz.
Before you earn a name in a new area, I'd stick to boats for safety. Transporting valuable or illegal stuff using roads is also risky, so keep that in mind.
Kurde, czyli jak mam reputację złą, to blokady są stawiane przez bandziorów i mnie nie przepuszczą. Billy, cholera, nie poznałem cię, co ty tu robisz? Chyba się znamy. Billy Goodman. Goodman, Goodman, który się Goodman nazywał? Jesse Goodman? On się Goodman nazywał? Chyba Jesse. Saul? Aha, Saul Goodman. A jak coś, to oglądałem dwa sezony z Better Call Saula i trzy razy rewatch Breaking Bada, jeśli chodzi o pamięć. Słyszałem, że jakaś transakcja narkotykowa ma miejsce z Lanzo, to ty? Ta.
Hell, listen, we gotta catch up. Do your thing. I'll settle my business with Lonzo after you leave, and then we can meet at my boat. How's that sound?
O, zaprasza mnie na łódkę swoją. No dobra.
I will help you spread the word, but I'll take a percentage of your income. Questions?
Persentaże? Jakie persentaże?
Yes, fifteen percent for dealing on my territory.
Pięć... <laughs> A piętnaście.
For now, at least.
No dobra. No niech będzie. Narkotyk z wyboru, czyli generalnie mogę sprzedawać na archipelagu, ale piętnaście procent będzie brał. Yy, co ja miałem zrobić? A, ogarnąć sprawy i udać się na jacht. Stwórz ofertę na archipelagu. Dostarcz dostawę swojego produktu do Lanzo i stwórz ofertę, by zacząć podnosić popyt w wiosce. To chwila, to chyba... Ja już tą ofertę mam. Ja po prostu już zioło będę sprzedawał. Już mogę to zrobić?
Yeah?
Dostarczone paczki. Twoja oferta. Amfetamina, metaamfetamina i marihuana. Chyba że po prostu mam przyjmować e, zamówienia i już... I to tyle. Gotówka gruba. O! trzysta tysięcy. Zdeponuj pieniądze. Mostem możemy?
Szczerze, ta gra jest jedną z najrealistyczniejszych, w którą grałeś.
Git.
Podoba mi się fakt, że każdy przestępca, dealer, złodziej, którego spotykasz, jest tej gorszej karnacji. Na pewno ją kupię.
Nie ma czegoś takiego jak gorsza karnacja. Źle interpretujesz rzeczy. Trzeba pieniądze zdeponować do Oscara Jimeneza. Co mu ta <laughs> grączki? Co on?
Pieniądze zdeponowane. Będzie to całe wypełnione. Woda. Woda pięć litrów to jest. Kupię jedną taką. Zajmuje tylko jeden soket. O, kościół. Wszedłbym. O, można się napić.
Ay, hola. Came back to buy something.
Jola, chciałbym coś kupić. Co ona ma? Limonada de coco. A piwo. Może wezmę z...
Zobacz, jaka kurde fajna kobitka.
<laughs>
Come by when I restock. I'm sure you'll find something for yourself.
Co to jest? A tego nie słyszałem, żeby to mówił. Jak to, jak tą ofertę stworzyć? Stwórz ofertę na archipelagu. Dostarcz dostawę swojego produktu i stwórz ofertę, by zacząć podnosić popyt w wiosce. Nie jestem pewien, jak to zrobić, Holender. Chyba że to u niego.
Well, what do you need?
Twój popyt. Obecne saldo zero, archipelag. Mam dla ciebie paczkę, stwórz ofertę.
All right. Got it.
Aha! Czyli daję coś, żeby rozprowadzone było jako reklama i potem będą klienci? Zaczną się z tego? Chyba tak. Zapracuj na zaufanie Lanzo. Zbuduj relację z Lanzo, by zwiększyć reputację w archipelagu do poziomu drugiego. Pozyskaj informacje o dostępnych kryjówkach. Spotkaj się z kontaktem Markusa, by porozmawiać na temat dostępnych nieruchomości, by uzyskać dodatkowe kryjówki dla twojej operacji. Wejdź na jacht Billy'ego. Znajdź przypadkowych klientów. Chwila, za dużo rzeczy jest naraz do robienia, nie wytrzymię. Pierw na małą wyspę i przy okazji jakichś losowych klientów trzeba znaleźć. Chyba tu. Ona chce?
Good.
Gabriella.
About time.
cztery gramy. To bierz.
Pleasure is mine.
Confirm. Ale świnia. A, dobra. Myślałem, że ktoś się zbekał. A, to widzisz, nie... Kurde, oni groźnie wyglądają.
Hey, you lost, buddy?
Oj. Nie zgubiłem się. <laughs> Garda, ale przecież ja tylko tam podszedłem na chwilkę.
Grab that bitch.
A może do pani pielęgniarki?
Grab that bitch.
Od razu jak mnie powalą, to mnie z... Jak się bić?
Beat his ass.
Kurwa, nie wiem jak się bić.
Beat his ass.
Nie mogę... Próbuję lewym, ale nie mogę uderzyć.
Grab that bitch.
No nie wiem jak uderzyć. Czym się uderzyć w parterze? Nie wiem jak. Nie wiedziałem jak się napierniczać. Na psy mogłem zadzwonić od razu. Ale nie wiem też jak to zrobić. Kliknij trzy, żeby ręce... A, dobra. Chodź teraz. Da się zapisać? No nie, bo nie jestem w kryjówce. A mi się zrewanżował.
Hey, you lost, buddy?
No. Chodź. <laughs> Czemu ja widzę go przed...
Okay, now you... Ah, shit. Kill him, kill him.
<laughs> Gdzie moje H P?
Oh.
Jeszcze browarka spijemy.
Ah. How do you like that, huh? Ah.
Kurde, bije.
Oh, go.
<laughs> Kurwa.
Hell yeah, man. That'll show those fucks.
Rep... A czemu reputacja w plecy?
Come on, let's get out of here.
Street cred. Czemu repka w plecy? Ja właśnie repę chcę wbijać. Chciałem przejść kulturalnie do klienta. To nie mogłem, bo mnie zaczepiał. O, ryby łowi... Nie, to nie ryby. Alm połowił z takiego pomostu, bo z taką łódeczką wypłynąłby człowiek. Na spinning połowił.
All right. Te veo luego, my friend.
Poziom trzeci.
Want him to watch the place.
A, to zajebiście. Pozyskaj informacje o dostępnych kryjówkach. Kryjówki pomagają rozwijać biznes i organizować skomplikowane struktury pracownicze. No to nie wiem, kupię jakąś taką, ja wiem, tu chyba najlepiej by było kupić. Bo kurde, to jest... Nie, mam kryjówkę do wykupienia, ale ta kryjówka jest za drogą, gdzie cały czas mnie ścigają. I cały czas przechodząc ten... Aha, bo ja mam repę za niską, dlatego mnie ścigają. For sale, obejrzyj posesję. Czy chcesz obejrzeć? No, dom jak dom. Tylko pusty trochę. W sumie nawet bym powiedział, że... Mirosław Stefano Jalapeno. Rozważam kupno.
Comes at a very good price.
czterysta tysięcy?
Interested, amigo?
osiemdziesiąt tysięcy. To trzeba zarobić. Właśnie, mam je... A w banku trzysta tysięcy jest. Zapomniałem, ty. Git, to wyrosło. trzydzieści pięć, trzeba to zebrać. Tu się wysuszyło wszystko. O kurwa, nie kliknąłem? Czy co? A, dodane jest pięćdziesiąt gites.
Okay, it's time for me. Later.
Dobra, wszyscy zrobieni. Kolejny quest to mam wejść na ten jacht, odwiedź sklep meblowy i kup nową kryjówkę. Dobra, to kupimy tą kryjówkę, tylko do banku trzeba się pierw udać. A bank był... A, Lombard. To nie bank. To czemu ja tam trzysta tysięcy zostawiłem? O! Mówiłem, że to średnio <laughs> bezpieczne. Kolego, to moje. Zarządzaj. A czemu jest tylko depozyt? Ja chcę... Było trzysta. O Jezus, to ja tyle w banku mam mieć. A nie przy sobie. Ja, ja pier... Dobra. No to, to wróć. Dobra. dwieście tysięcy, czterysta tysięcy i jakieś... Jak to zesplitować? Z shiftem, z kontrolem, z altem? Eee, chyba że wszystko wpłacę do banku, bo to kasę z banku pobiera.
Bueno, pues, what do you think?
Stefano, rozważam kupno.
Comes at a very good price.
No, teraz mam pieniądze. Biorę. Mogę szafę mieć, mogę telefon mieć, stół. A to wszystko muszę kupić, cholera jasna. Czemu jęczy mi sąsiadka? Stół chemika. Kazualne wyposażenie umożliwiające przeprowadzenie prostych reakcji chemicznych, w tym ekstrakcję substancji. Aha, a te suszarki, wszystko i tak dalej? Bo tu widzę, że nie ma suszarek. Oj, nie tak. Opcje, przesuń. Czym się to rotuje?
A. Bo widzę, że strzałka jest, ale nie wiem, jak to zrotować. E? A, E i Q. No tak, ma sens. Nie możesz tego tu postawić. Jedno stoi. Taca laboratoryjna to chyba nie tu. To stolik jakiś trzeba by bardziej postawić. Stół. Git. Na stole taca. Obok tacy telefon. No, tyle zdążyłem zrobić. Trochę repy wbiłem. Nową lokację odblokowałem. Troszkę fabuły pchnąłem, chociaż mało. Nową kryjówkę kupiłem. Pohandlowałem. No i tyle.